Brawl Stars to najlepsza gra, Brawl Stars to najlepsza gra, Brawl Stars to najlepsza gra. Siemano, witajcie z tej strony Adam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Adaś na moim kanale. I co my dzisiaj robimy na moim kanale Adaś trzy dwa jeden? Ten filmik jest wrzucany jeszcze, no pamiętacie kiedy. No i no to nie jest reakcja na moje wszystkie filmy, które nagrałem, ale to jest, że jutro, chyba jutro, będzie premiera Adaś Brawl Stars. No tak, jutro, piętnastego lipca. szesnastego lipca premiera. Ale zobaczcie, to jest na mojej społeczności. Widzieliście to? Tutaj się pomyliłem za trzy dni, a to było wczoraj. Opublikowałem, więc klikamy edytuj. Oczywiście wy tego nie możecie robić, bo wy nie jesteście założycielem kanału, więc za cztery dni. Czekaj. No tak. Bo sorry widzowie, bo ja to wcześniej nagrywam. Ja dzisiaj, ja to nagrywam bardzo późno. Za cztery. Cztery. Spacja jest już gotowy, opublikuj. O, możecie to zrobić na mojej społeczności. Jest koło zakładce playlist. Wejdziemy sobie w tą zakładkę. I mamy tutaj moje wszystkie playlisty. Najwięcej playlist ma Brawl Stars. Bo zobaczcie, aż dziewięć filmów na Brawl Starsie. No i dobrze, Brawl Stars Team. I tutaj otworzę mega skrzynki. To dwa. Otworzę jedną mega skrzynkę, otworzę dwie mega skrzynie. Nie wiem, czy widzowie będzie otworzę trzy mega skrzynie. Ale może postaram się zrobić. Akurat ile ma teraz wyświetleń? Otworzę dwie mega skrzynie. Dwie wyświetlenia. Uff. Dzięki widzowie. Nie wbijajcie na tamten short, bo nie chcę robić, otworzyć trzy mega skrzynki. Blisko. Dobra, czekajcie. Widzowie. A! Nie chcę gaś. A! Jezus, jak się zestresowałem. Dobra. Widzowie, oglądałem specjal na dziesięć subów. Czekajcie. Nie. Na moim kanale. I dzisiaj robimy special na dziesięć subskrypcji. Zobaczcie. Wow. To jest taka bomba atomowa na dziesięć subskrypcji.
Nas jest dziesięć subskrypcji. No i właśnie my teraz podpalamy to. Nie to. O dobra, nie. O, mamy. I uwaga, widzowie, zostawcie łapkę w górę, a ja to podpalę. Uwaga, trzy, cztery. Leci, leci, leci bomba. Bomba, uwaga. Wow! Wow, co to było?
No właśnie.
Widzicie, jaka dziupla? To, to było z jakieś trzy kratki do góry i trzy kratki w bok. No i to jest normalnie jakaś afera, kurde. Jakbym robił prawdziwy special. O kurczaczki, ale to był wybuch. No i co, widzowie? Ja się z wami żegnam.
Widzowie, nie przejmujcie się tym dźwiękiem, który był teraz, bo miałem po prostu dwa procent w telefonie. Zaraz wam powiem to na filmie, zobacz.
I pa, pa. Czekajcie, czekajcie, bo mam dwa procent i jakaś jest uwaga.
Widzicie? No i właśnie to się wyświetliło w tym miejscu, gdzie zacząłem nagrywać. Tam, no i nie mogłem kliknąć um, wyłącz nagrywanie. No i ten filmik dlatego jest taki krótki. Bardzo krótki on jest. Nie przejmujcie się tym, kiedy robicie tak, czekajcie, nie wiem. O tak, to nie róbcie tak bardzo, bo wtedy wiecie, bo to nagrywam na telefonie. I kiedy to nagrałem? piątego lipca w ten rok, bo w tym roku zacząłem nagrywać dopiero. Okej, a napiszcie w komentarzu teraz, widzowie, jaki, jaki wam się najbardziej mój filmik podoba. Mi się najbardziej podoba ten. Jutro zwiastun mojej piosenki. Ale, no tak, bo to jest film o piosence mojej. Teraz wam puszczę. Widzieliśmy na początku filmu.
Brawl Stars to najlepsza gra, Brawl Stars to najlepsza gra, Brawl Stars to najlepsza gra.
Widzicie? No i w tym czasie musiałem właśnie zrobić cięcie i się przemieścić na mój kanał na przykład. Lub do Brawl Starsa. Kiedy się zaczęło, kiedy był zwiastun mojej piosenki, to zacząłem tak nagrywać. Ale kiedy przemieśćmy się do chyba tego, nie, gdzie to?
Siemano, witajcie z tej strony Adam, witam was bardzo serdecznie.
Nie. Do nie tego.
Siemano, witajcie z tej strony Adam, witam was bardzo serdecznie.
O, do tego.
Siemano, witajcie z tej strony Adam, witam was bardzo serdecznie.
Widzicie, na początku nie było, właśnie na początku,
W kolejnym odcinku witajcie na moim kanale. Jest
na początku nie było tutaj Brawl Stars. Brawl Stars to najlepsza gra, Brawl Stars to najlepsza gra.
Ale tutaj już zacząłem, zobaczcie.
Stars to najlepsza gra, Brawl Stars to najlepsza gra, Brawl Stars to najlepsza
Widzicie? I zobaczcie, jakie boom. Bum! Czekaj. Bum.
Siemano, witajcie, z tej strony Adam i to was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z na i oficjalnie mega skrzyni.
Ha! Uwaga, T N T! Wiecie, że mi wypadły dwa zęby z dwóch stron. No i jestem Mortisem Fringala. Właśnie ten filmik już trwa um, sześć minut, ale nie przebiję tego filmu. On jest, trwa za długo. jedenaście minut. Co się tu odwaliło? Sorry widzowie, ale nie wiem, co się stało. Kurde. Ten filmik trwa pięć minut, czyli minuta mniej. Najmniej, no chyba ten film, no special na dziesięć słów to chyba najkrótszy film na kanale. No bo musiałem już kończyć odcinek. No bo wiecie, miałem dwa procent akurat. Bo akurat wróciłem z kina. I miałem dwa procent i mi się wyczerpała bateria. Ale wbijajcie na premierę już jutro, Adaś Brawl Stars.
Brawl Stars to najlepsza gra, Brawl Stars to najlepsza gra, Brawl Stars.
I do zobaczenia.